Cześć, witam ponownie. Zaczynamy coś działać. Podjąłem decyzję, że jednak na 100% będę wykańczał wszystko sam w domu, także będziemy działać. I co? Taka mała zapowiedź. Wrzucę filmik, zacznę coś działać, bo dzisiaj już zaczynam z sufitami. Mam już kilka profili tutaj obkręconych, tak jak widać. <clears throat> Wysokość mniej więcej powinna mi wyjść 2,80, może 2,81, coś w tym stylu. Także będziemy działać już tutaj i zrobimy filmik. Mam tam jeden materiał przygotowany z ocieplenia ściany w garażu. Także tak wsadzimy to. Później jeszcze, mówię, zrobię coś tutaj z tego sufitu, bo na razie to jeszcze tak do końca nie wiem, co tutaj zrobię. Jadę po prostu na spontanie. Mam wypuszczone kable. Tutaj akurat wdał się taki jeden zapomniany element. Musiałem tutaj już sobie podkuć, wsadziłem sobie kawałek profilu. A chodzi o przewody do głośników. Będą w salonie cztery głośniki w suficie. Więc to akurat przegapiłem, więc to akurat było moje niedopatrzenie. I co? No będziemy działać. Płytki są już praktycznie ustalone, także też będziemy działać płytki w wszystkich pomieszczeniach, prawdopodobnie po całości tutaj korytarz, wiatrołap, salon z kuchnią. Będzie wszystko w jednym kolorze, ale to zobaczymy później. W pierwszym etapie, tak jak mówiłem, działam z sufitami, więc coś przykombinujemy tutaj, żeby coś nagrać, bo powiem szczerze, że trochę przy tym schodzi. Głównie chodzi mi o to nagrywanie, przygotowywanie, więc czasem szybki jakiś filmik wchodzi, to wchodzi z telefonu. Nie ma tyle zabawy, co z GoPro w programie, to jednak zajmuje trochę więcej czasu. No i co? No i będziemy działać, tak więc czekam na jakieś może komentarze, łapki w górę, nowych subskrybentów zapraszam również do subskrypcji, lajków, nie lajków, jak tam kto woli.
Więc to taka tylko szybka wstawka, taka mała zapowiedź. Także następny filmik. Chyba prawdopodobnie zrobię to z sufitu, a później zrobię ten jeden pilnik połączony z tą sklejeniem styropianu tutaj w garażu i składzieniem siatki, żeby nie miksować za dużo. Także więc nie przedłużam, zaczynam coś działać, więc trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!